Wiecie co? Ostatnio napisała do mnie moja znajoma z Polski. Wie, że mieszkam tu w Norwegii, więc pyta mnie o radę. Mówi tak. Słuchaj, mąż dostał propozycję pracy tu w Norwegii. Super kasa. Wszystko wygląda bardzo dobrze, ale kontrakt jest na dwa lata. I teraz wyobraźcie sobie, ona z dwójką dzieci w Polsce, a on tu w Norwegii. Może by przyjeżdżał raz na jakiś czas, ale generalnie dwa lata osobno. I ona mnie pyta, ty byś się zgodziła? Warto? Czy to da się przetrwać? I powiem wam, nie wiedziałam, co mam jej odpowiedzieć. Bo z jednej strony wiadomo, lepsze pieniądze, stabilność, może lepsza przyszłość, ale z drugiej dwa lata to kawał życia. Dzieci rosną, wszystko się zmienia, a związki na odległość różnie z tym bywa. Więc pytam was, co wy byście zrobili na jej miejscu? Zgodzilibyście się na taki układ? Czy jednak uważacie, że żadne pieniądze nie są warte takiej rozłąki? Napiszcie w komentarzach, bo jestem ciekawa, jak wy to widzicie.